I jeszcze zanim wydarzyła nam się pandemia, pomyśleliśmy sobie, że dlaczego by nie zorganizować część wydarzeń bliżej seniorów, jeszcze bliżej. Czyli nie tylko zapraszać ich do zamku, co nadal robimy, ale również trafić tam, gdzie oni zwykle przebywają. Że jest cała masa jakby osób, które mimo największej naszej pomocy z transportem, z dostępnością, nie są w stanie się wyrwać z domu, z miejsca, w którym przebywają. Dlatego pomysł, aby wykonać jeszcze krok do przodu i to jest Zamek otwarty z dostawą do domu.
Co ja myślę o tych spotkaniach? Bardzo wygodne przede wszystkim. Bo na przykład, tak jak mówię, nie bardzo się dzisiaj czułam i pewnie bym nie wyszła, bo bym się oszczędzała. A tak to, ale akurat się zmobilizowałam i cieszyłam się, że byliście. Bardzo się cieszyłam.
Strasznie ważne dla nas jest takie rozumienie czy patrzenie na kulturę nie w taki sposób elitarny, tylko że to jest coś, co powinno przede wszystkim służyć temu, żeby się dobrze poczuć, powspominać, może czegoś dowiedzieć.
No bardzo mi się podobała wiolonczelistka, bardzo zaangażowana, ale dość swobodna i piękne utwory były. Także bardzo mi się podobało.
Teraz się cieszę, że bardzo jeszcze skorzystałam tu, ponieważ już też jestem wiekowa, skończyłam już 90 lat. Bardzo miło i wesoło, przyjemnie to gromadzimy się, śpiewamy, tańczymy, słuchamy muzyki, oglądamy filmy, wspólnie rozmawiamy, każdy tam o swoich różnych wiadomościach, przeżyciach, o swoim życiu radosnym, smutnym.
Lubimy bardzo, bo zawsze są ciekawe rzeczy, nowe rzeczy i jeżeli ktoś jest samotny, tak jak ja, to jest kontakt z ludźmi i to jest bardzo cenne.
Uważam, że właśnie osoby starsze będące i mogą pokazać innym, że nie tylko w mieszkaniu, ale może przyjść na takie spotkanie.
I nie byłoby tego projektu, gdyby nie ścisła współpraca z organizacjami partnerskimi, czyli to jest Fundacja Petra, to są Mali Bracia Ubogich, a także zaprzyjaźniony już z nami DPS na Ugorach. W programie, który przygotowaliśmy we współpracy z partnerami, a także gdzieś nasłuchując się i odpowiadając na potrzeby osób senioralnych, znalazły się na przykład kameralny koncert na wiolonczele albo warsztaty z recycle artu, ale to również tańce i śpiewy wielkopolskie.
Bawiliśmy się doskonale, wyśmienicie. Kapela bardzo dobrze grała i zgrana, i ciekawe melodie.
I mamy wrażenie, że rzeczywiście była to jakaś radość prawie jak ta, która się wytwarza w tańcu. Zresztą jedna para ruszyła do tańca.
Z urodzenia Poznaniak, z Jeżyc. Inaczej mówiąc, Jeżyckie wybij okno. Nam tego potrzeba na co dzień, bo my tutaj ten okres czasu, jaki jest obecny, to nie sprzyja. Przede wszystkim ta tańce na co dzień tego człowiek nie ma, a ja przede wszystkim bardzo lubię tańczyć. Jest jedna jedyna rzecz, co potrafię. A mam już ukończone 90 lat.
I chcielibyśmy, aby właśnie tego typu imprezy organizować co jakiś czas, żeby do nas jednak młodzież nie tylko z rock'n'rollem, nie big beatem, ale właśnie z takimi przyśpiewkami ludowymi, tańcami ludowymi, żeby do nas przyjeżdżali.
Zdecydowanie myślimy o kulturze jako o takiej przestrzeni spotkania, tworzenia relacji. I wiemy, że to jest strasznie, strasznie ważne, jeśli jest się osobą już starszą, gdzie ten kontakt może być właśnie urozmaicony, jeśli chodzi o osoby, z którymi ma się do czynienia, że to są również osoby młode, osoby z różnym doświadczeniem, osoby o różnej płci i tak dalej, i tak dalej. Ale również to jest stworzenie okazji do tego, aby oni się wzajemnie spotkali w jednej przestrzeni. Czasami są to sąsiedzi z tego ośrodka, pokój w pokój, może dzielą ściany, a czasami są to seniorzy, którzy się znają po prostu w związku z tym, że trafili na przykład do zamku na którejś z wydarzeń przez nas organizowanych. Więc jakby ta sytuacja spotkania, budowania takich Relacji społecznych jest dla nas absolutnie ważna.
Ja lubię być z ludźmi, wyjść do ludzi. To muszę być blisko ludzi, blisko ruchu. <laughs>